Dzień dobry, kochani. Nazywam się Katarzyna Grodzka i jestem dzisiaj tutaj, abyś mógł usłyszeć słowa prawdy, abyś mógł usłyszeć pełną Ewangelię. Ja, kochani, kiedy usłyszałam, że Jezus Chrystus poniósł należną mi karę, poniósł należny mi grzech, On zmazał mój grzech, przeszły, teraźniejszy i przyszły, że to On pokonał diabła, pokonał śmierć, pokonał każdy lęk. I to On zmartwychwstał prawdziwie w ciele. Kiedy usłyszałam tą prawdę, to mój świat się zawalił. Ciężko było mi to przyjąć. A dlaczego? Bo wychowałam się w systemie religijnym i był mur, który oddzielał mnie od spotkania z żywym Bogiem. Myślałam, że zasłużę sobie przez wypełnianie sakramentów, przez modlitwę różańcową, przez posty, przez Eucharystię. Taki miałam krzywy obraz Boga. Tak zostałam wychowana. I dlatego bardzo ciężko było mi przyjąć prawdę o Jezusie Chrystusie. Ale kochani, moje serce było tak nastawione na szukanie Boga, a Słowo Boże mówi, że kto szuka, ten znajdzie. I ja znalazłam ten dzień. To był najważniejszy dzień w moim życiu, kiedy w prostocie swojego serca spokutowałam z tego, że żyłam bez Boga, że oddawałam cześć jakimś bałwochwalczym rytuałom, że myślałam, że są inni pośrednicy. Ja spokutowałam z tego życia. Ja aktem swojej decyzji, prostą wiarą, w szczerości serca uznałam, że Jezus Chrystus ponad 2000 lat temu wykonał raz na zawsze, rozprawił się ze śmiercią, rozprawił się z diabłem, z grzechem i jego konsekwencjami i zrobił to dla mnie osobiście. Ja w to uwierzyłam. Uwierzyłam w to, że pusty jest już grób, bo On zmartwychwstał prawdziwie w ciele. Jest Panem Panów i Królem Królów. I uznałam Go jako swojego Pana i Zbawiciela, jako swój jedyny ratunek. I w tym dniu wypełnił mnie Duch Święty. Kiedyś, nie znając Jezusa, nie stałabym odważnie przed wami i nie głosiłabym wam tych słów. Ale dzisiaj wiem, kim jestem. Dzisiaj tak jak ja darmo dostałam, tak jak dzisiaj ja daję wam darmo słowa życia, słowa prawdy, bo zależy mi na waszym zbawieniu. Bo ja przez wiele lat byłam oszukiwana przez system religijny. Dlatego pragnę, aby łuski z waszych oczu dzisiaj spadły.
Abyście prawdziwie pokutowali, abyście prawdziwie w szczerości swojego serca zwrócili się do Jezusa Chrystusa, do żywej osoby, nie zamkniętego gdzieś w tabernakulum, w opłatku. To nieprawda. Jezus jest żywą osobą, jest Bogiem. Nie da się go ograniczyć. To człowiek go ogranicza w swojej głowie poprzez rytuały. Jezus jest jedynym Panem i Zbawicielem świata. To przez Niego dokonało się zbawienie. I dzisiaj Ty, słysząc te słowa, pragnę, abyś je przyjął. Pragnę, abyś oddał życie Jezusowi. Ale nie przez jakąś modlitwę religijną, ale przez decyzję swojego serca.
Przez co?
Bóg jest Bogiem serca. Możesz być dzisiaj serce do serca z Bogiem. A co za tym pójdzie? Staniesz się prawdziwie wypełniony Duchem Świętym, mocą z nieba. Staniesz się człowiekiem, który ma pewność zbawienia. Tutaj na ziemi pojednasz się z Bogiem i nie będziesz się już bał śmierci. Kochani, ja kiedyś w tej sytuacji, która jest obecnie w naszym kraju i na świecie, bardzo bym się bała.
A kiedy była ta sytuacja?
Kiedy nie znałam Jezusa, bardzo bym się bała.
Kiedy była ta sytuacja? Głupia idiot.
Bałabym się śmierci, bałabym się chorób, wszędzie bym widziała wirusy i zarazki. Ale dzisiaj, z perspektywy osoby, która zna Jezusa osobiście, nie boję się, bo ten Król i Pan Panów pokonał każdą chorobę ponad 2000 lat temu. Pokonał śmierć i diabła. To zwycięski Bóg. I dzisiaj, kochani, możesz pojednać się z Bogiem i być wolnym. Wolnym, bo gdzie duch Pana, tam wolność. Przynoszę Ci dzisiaj wolność, bo ja, osoba, która zna Jezusa osobiście, poselstwo w imieniu Jego, w imieniu Jezus sprawuję. Jeżeli pragniesz pojednać się z Bogiem, nie wiesz jak to zrobić, możesz podejść do nas, możesz podejść do mnie. My jesteśmy tutaj dla was. A jeżeli nie, wstydzisz się, bądź boisz, to zrób to w domu. Zawołaj do Jezusa dzisiaj w domu.
A jeżeli jesteś na coś chory, jeżeli masz też lęki albo cierpisz na depresję, to dzisiaj możesz podejść do mnie, a ja uzdrowię cię. Uzdrowię cię w imieniu Jezusa. Dzisiaj w imieniu Jezusa Chrystusa uzdrawiam chorych, wypędzam demony. Dzisiaj prezentujemy wam niebo. Od ciebie zależy, czy przyjmiesz tą prawdę do swojego życia i narodzisz się ze Świętego Ducha, czy to odrzucisz. To twoja decyzja. Ja dzisiaj kładę przed tobą życie, które jest tylko i wyłącznie w Jezusie Chrystusie, bądź śmierć. I ty decydujesz dzisiaj, kiedy słyszysz słowa prawdy, ty decydujesz, co wybierasz. Ja nie będę cię przekonywać. Ja dzisiaj przychodzę ci świadczyć o Jezusie Chrystusie i głosić ci pełną Ewangelię, ale ty decydujesz. Ojcze, ja modlę się dzisiaj na tym miejscu, że spadają łuski z oczu tych ludzi i oni prawdziwie pokutują w swoich domach, wzywają Twojego świętego imienia Jezus. I ci, którzy szczerze wołają, zostają wypełnieni Duchem Świętym. Dziękuję Ci, Ojcze, za nowe narodzenia w tym kraju. Dziękuję Ci, Ojcze, za nowe narodzenia. Za to, że prawda Ewangelii, prawda o Jezusie Chrystusie przeszywa dzisiaj życie tych ludzi, przeszywa ich serca i sumienia, przeszywa ich myślenie. Teraz ustanawiam to w autorytecie. Zamykam ci mordę, diable, nie będziesz oszukiwał tych ludzi. Teraz wynosisz się z tego miejsca teraz. Wywyższamy Ciebie, Jezus, na tym miejscu. Uwielbiamy Twoje potężne imię. Uwielbiamy Ciebie, Ojcze, że możemy głosić w tym kraju, że możemy odważnie, z mocą głosić Twoją prawdę. Dziękuję Ci, Ojcze. Dziękuję Ci za nowe narodzenia w tym kraju. Dziękuję Ci, że Ty panujesz, że Ty panujesz, że Ty panujesz. Amen.
Że Ty panujesz.